Korespondent radiowy naszego radia opowiada coś, co tam się dzieje.
Witamy, willkommen, welcome to cabaret, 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 cabaret. Choć dziś cię męczy bezsenność i stres i gorsza pasa trwa, nie czuj się tak jak zbity pies. Europa nie jest zła.
I dlatego nie chcę jego odwołania. W proteście jak rejtan wyskoczę z ubrania.
Mucha!
Latam, latam, tu i tam, tu i tam.
Mucha!
Noc długich noży, noc długich noży.
Bo jeśli nie, to przeklnij mnie.
Świat kabaretem jest. Księgi historii pokrył kurz. Świat kabaretem jest.